Ej, czekaj, ale to jest chyba jakiś model niżej, co?
Nie, to jest wyższy właśnie.
To jest wyższy?
Lepszy, no.
Dobra.
Jest najnowszy.
No i dobra,
Dobra, mamy level wyżej, mamy level wyżej, dobra, okej. Wyskakiwać z zegarku.
Scyzoryk szwajcarski, czerwony.
Pokaż.
Klasyczny.
Swissa?
Ta.
No.
Ile on jest wart?
No ja zapłaciłem za niego 300 zł, tylko jest trochę zużyty, nie?
Zużyty jest, używany.
No.
Dobra, ale to jest lepszy target. Zamieniasz się?
Wiesz, mogę się z tobą zamienić, naprawdę.
Zamieniasz się? Tak?
Tak.
Dobra.
Tak mi dzień zrobiliście, tylko fotę bym jeszcze chciał.
No nie ma problemu.
Co tam, mordziu? Co masz?
To?
Ile kosztuje ten On mi też chciał dać ten scyzoryk. Ile on kosztuje, powiedz mi?
A nie, nie mów mu, nie mów mu, nie Nie
No już mówiłem.
powiedz.
No, trzeba było słuchać.
300 coś.
A, mówiłeś, to i tak masz tańsze. Ej, Tuszol, która Tuszol, Tuszol, która godzina?
Wiem, że masz dzisioka, bo już też spotkałem.
Która godzinka? Ej, panowie, o której lecimy?
No i sobie w dupę wsadź ten zegarek.
A cię boli, widzę, troszeczkę cię boli, widzę. Ale pamiętaj, Tudzi, widzowie, jest subskrypcja. Tutaj nasi subskrybencie. Ty wyglądasz jak taki kurwa scyzoryk z Kielc, kurwa.
Dziewczyny, jak chcecie sprzętu do samoobrony, zajebisty sprzęt.
Słuchaj!
Musimy się czymś wyhandlować ogólnie.
Tak.
Bo nie wytrzymam.
No to dobra, słuchaj.
Ja cię widzę pierwszy raz w życiu.